Cokolwiek się zdarzy, nic cię nie zaskoczy. Bezpieczeństwo. Pewność w każdych warunkach. Wygoda. Mitsubishi A S X już od dwudziestu sześciu tysięcy ośmiuset dziewięćdziesięciu złotych. Zapraszamy do salonów.
Dobrze widzieć Cię dzisiaj na pierwszym treningu Górnika. Powiedz, na jakim jesteś etapie rehabilitacji?
No ja też się z tego bardzo cieszę właśnie, że, że już mogłem tutaj zacząć yy, treningi w końcu. No jestem na etapie na razie takim, że, że trenuję z boku z Maćkiem Bębenkiem. Yy, drużyna trenuje osobno, my osobno, no i pracujemy z Bartkiem, z Pałkiem osobno. <laughs>
A kiedy możemy spodziewać się Twojego powrotu na boisko?
No ciężko mi powiedzieć, ale tak myślę, że na pewno jeszcze z półtorej miesiąca taki, taki trening indywidualny potrwa.
Jak wygląda ta przerwa świąteczno-noworoczna dla Ciebie?
Bardzo pracowicie, bo, bo miałem wesele i musiałem to wszystko zorganizować i przygotować, także na pewno bardzo pracowicie.
Podróż poślubna w tym roku, czy trzeba będzie poczekać do lata?
No na pewno w tym roku, jak będzie przerwa po, po sezonie, to gdzieś się wybierzemy z moją żoną.
A jaki cel masz na ten rok?
No żeby wrócić do grania jeszcze na, w rundzie wiosennej i żeby się przygotować do, do tej rundy teraz jak najlepiej, żeby nie było żadnej komplikacji, żadnych komplikacji z tym kolanem, no i żeby wrócić do gry. To jest najważniejsze.
Zgodnie z zapowiedzią, kiedy pozostali piłkarze mieli urlopy, ty trenowałeś.
Mm, Trenowałem, wzmacniałem nogę, tak jak kolega Gabriel-Nowak, który się cieszy z boku. Wzmacnialiśmy nogę i musieliśmy nadrobić właśnie yy, wspomniane zaległości.
Chyba nie ma się co spieszyć tak naprawdę, jeśli chodzi o wejście w trening.
Nie ma co się śpieszyć, ponieważ yy, smutnym doświadczeniem nauczony, gdzie dwa miesiące temu już byłem, już byłem w normalnym treningu z całą drużyną. Za wcześnie wszedłem i zacząłem robić pewne rzeczy, których jeszcze nie powinienem robić. Dlatego teraz postanowiliśmy wspólnie, że będziemy szli spokojnie. Nie będziemy określać czasu, kiedy będę już gotowy na sto procent, tylko noga będzie wyznacznikiem tego, jak będzie to wyglądało.
Jeżeli tutaj nie będę grał, no to na pewno lepszym rozwiązaniem byłoby zostać tam i jeszcze ogrywać się w Radzionkowie, ale no ale mam nadzieję, że tutaj powalczę o skład, no i że nie będę tylko zawodnikiem do młodej ekstraklasy, tylko będę walczył o pierwszy, pierwszy plac.
Biorąc pod uwagę obecne roszady na twojej pozycji, jest to całkiem możliwe.
No na pewno jest yy, dużo zawodników, te, teraz jeszcze Adam Banaś odszedł z klubu, także na pewno będzie rywalizacja i trener będzie miał z czego wybierać.